Siema, to ja Bartek i dzisiaj pokażę wam, jak zmienić twarz w EYE create. Najpierw tutaj wchodzimy w Mega Video i klikamy kwadrat, tu mamy efekty i opcje. I tu możemy zmieniać kolor jak się kliknie na efekt i potem na kolor to mamy czerwony itp. Itd. No i jak tu jest to distortion czy coś takiego, sorry, ale ja po angielsku zbytnio nie umiem mówić. No to tutaj sobie w to wchodzimy i mamy taką jakby zmianę obrazu. Mam tu jeszcze poczwórny ekran i takie różne gówna. Ale to już w następnym poradniku. No to takie krótkie, jakby ktoś nie wiedział, ale raczej wszyscy wiedzą. Tak więc to dzisiaj na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, oceniacie. No i narka.